Dobrze, dziękuję bardzo. To w takim razie zamieńcie planszę na ostatnie pytanie yy, i przedstawcie Wasze konkretne propozycje, jak powinny wyglądać rekolekcje. Co zrobić, żeby było tak, jak być powinno. Teraz poproszę pierwszą klasę o zabranie głosu w pierwszej kolejności.
To przedstawimy teraz nasze propozycje i pomysły, co zrobić, aby było tak, jak być powinno. To odpowiednio wcześniej się przygotować, to dotyczy księży rekolekcjonisty. Pomysłem naszym jest takim, żeby zrobić sondę wśród młodzieży dotyczącą podejmowanych tematów, o czym młodzież chciałaby rzeczywiście porozmawiać. Skupienie podczas spotkania w kościele, to do młodzieży. Ksiądz powinien więcej rozmawiać z młodzieżą i żeby to nie był jakiś suchy monolog, tylko rzeczywiście prowadzić jakąś dyskusję. Dostosować tematy i postępowanie do uczestników. Młodzież powinna być też otwarta na podejmowane tematy. Rozmowy ze znajomymi na temat rekolekcji. I tutaj dużymi literami jest, żeby nie wstydzić się swojej wiary, jak już wcześniej mówiliśmy. Przystąpić do sakramentu pokuty, żeby móc, móc z czystym sercem przeżywać te rekolekcje. Szkolenia dla rekolekcjonistów.
To właśnie mamy.
Uczniowie nie powinni myśleć o rekolekcjach jako przykrym obowiązku, bo tak jest, że jak młodzież się do czegoś zmusza, to robi wręcz przeciwnie, bo się buntuje. No, skrócić kazania, ale tego z tym się osobiście nie zgadzam. Właśnie, zdania są podzielone, bo dla mnie czasem są też za krótkie, no to zależy.
Mhm, tak, tak.
I zwiększyć zaangażowanie obu stron, żeby było widać chęci z obu stron, nie tylko albo ze strony rekolekcjonisty, albo uczniów, tylko żeby oboje. Zdyscyplinowanie młodzieży i dobrać przede wszystkim odpowiedniego rekolekcjonistę. Spotkania w grupach, jak to jest na często, tak jak ty mówiłaś, że na rekolekcjach wyjazdowych są spotkania w grupach, żeby się bardziej poznać, żeby może porozmawiać o swoich problemach z innymi i żeby być z tymi, co rzeczywiście chcą te rekolekcje przeżyć. I zawierzenie Bogu codziennych problemów.
Dobrze, dziękuję. I klasa druga.
No więc zacznijmy od kwestii najistotniejszej, która chyba najczęściej była tu wpisywana, czyli ogrzewanie kościołów. Inne takie to na przykład dawanie przydatnych w życiu rad, organizowanie rekolekcji wyjazdowych, nagradzanie najbardziej aktywnych uczestników, chociażby cukierkiem, Poruszanie dotyczących nas tematów, szkolenia dla rekolekcjonistów to już padło wcześniej. Zachęcanie uczestników do dyskusji. Dyskusja to by był bardzo dobry pomysł na rekolekcjach, no ale też ciężki do przeprowadzenia. Rekolekcjoniści z doświadczeniem, na przykład nauczyciele, egzorcyści, misjonarze. Tutaj nasza sorka nam powiedziała, że to wcale nie jest taki dobry pomysł, ponieważ jakiś czas temu był ksiądz egzorcysta i wszyscy się spodziewali, że on przyjdzie jakiś odziany w zbroję ze srebrnymi krzyżykami i będzie opowiadał o tym, jak wyganiał szatana, a się okazało, że on mówił w bardzo podobnych sprawach co normalny ksiądz.
To znaczy mówił rzeczywiście o, o tutaj kwestii złego ducha, tylko nie od takiej strony, jakby się młodzież tego spodziewała. Po prostu bardziej od strony tego, jak walczyć ze złym duchem i jak nie dopuszczać do tego typu sytuacji. Więc rzeczywiście młodzież tutaj zupełnie, zupełnie inaczej się spodziewała, czego innego się spodziewała.
Zaangażowanie młodzieży w rozmowę, w działanie, to jest coś podobnego do dyskusji w zasadzie. Brak lekcji w szkole przed i po rekolekcjach, więcej czasu na refleksję. To wiadomo, że to pisali uczniowie.
Znaczy to jest na pewno dobry pomysł, prawda? To jest dobry pomysł, tylko jak to praktycznie rozwiązać, to inna rzecz.
Rozbudowane bloki tematyczne, to znaczy, że y, mniej wątków i tematów, problemów, a na rzecz na przykład jednego, który będzie opisany tak do końca, dogłębnie, do zera właściwie. Nieużywanie naukowych wyrażeń, zawiłych konstrukcji zdań. Tak. Zorganizowanie przedstawienia inscenizacji nawiązującej do tematu rekolekcji oraz nawiązywanie do zainteresowań młodzieży.
Ja jeszcze mam pytanie, bo na pewno dobrym, y, dobrą propozycją jest praca w grupach, a w praktyce jak sobie to wyobrażacie? Chodzi o to, jak na przykład w naszej szkole można by to było zorganizować. Alicja ma propozycję.
W praktyce to z reguły wygląda tak jak praca na każdych innych lekcjach, że jeżeli ktoś jest dość aktywny, ktoś chce coś umieć, chce coś zrobić, to to robi, a reszta siedzi.
Nie, nie, ale chodzi mi bardziej o lokalowe sprawy, prawda, że...
Ale jeżeli by, znaczy jeżeli by były naprawdę osoby te, co chcą uczestniczyć w rekolekcjach, sądzę, że każdy by się włączył, może w mniejszym, większym stopniu, ale dla, skoro dla każdego byłoby to ważne, to by chciał jakoś mieć swój wkład, chciałby to przeżyć.
Mhm.
Więc nie byłoby problemu. Rozdać kartę.
Mi się wydaje, że jeżeli by była e, część rekolekcji lub całe organizowane w szkole, to byłoby to łatwiejsze o wiele do zorganizowania, niż gdyby całość się odbywała w kościele.
Mhm. Czyli na przykład w klasach, tak? W salach lekcyjnych.
Ja myślę, że na przykład można by było w ramach zajęć dodatkowych zorganizować dla tych ludzi, którzy naprawdę potrzebują tych rekolekcji i chcą je przeżywać.
Mhm.
Wtedy, no wiadomo, taka młodzież jest skupiona, chce, chce pracować i są to ludzie naprawdę zainteresowani. Jeżeli ktoś się poświęca, żeby przyjść dodatkowo, to, to już wiadomo, że, że zależy takiemu człowiekowi i że na przykład w czasie mszy nie będzie przeszkadzał, bo to jest bardzo duży problem.
Albo na przykład zamiast tych lekcji, który, z którymi mamy taki problem, zrobić jakieś coś innego. Nie tylko matematyka czy polski, tylko właśnie coś związanego z rekolekcjami. Nie muszą to być dyskusje, ale mogą być na przykład jakieś zabawy z tym związane, jakieś takie coś innego.
Mhm, mhm. Ale to wtedy w szkole, tak? To zgadzacie się z tym, że w szkole. Mamy głosy.
Ja mam jedno pytanie, a w zasadzie może się skończyć na dwóch, ale to od was zależy. Na zielonej planszy, bo ja mam słaby wzrok i widzę tam na rogu, przynajmniej widziałem, jak ręką wskazywałaś, czy wskazywałeś przygotowanie inscenizacji. Czy moglibyście rozwinąć, na czym to by miałoby polegać? Kto miałby to przygotować?
Związanej z tematem rekolekcji.
Dobrze, ja w takim razie powiem, bo też kwestia doświadczenia z poprzednich lat. Jeżeli na przykład młodzież przygotowuje jakąś pantomimę, chodzi o to, żeby młodzież w to zaangażować. Bo ja mówię też to, co młodzież mówiła na lekcjach. Tu nie wszyscy byli w tej klasie akurat, gdzie to padło, dlatego mogą nie, nie do końca wiedzieć.
Mi się wydaje, że to można by było wcześniej przygotować, żeby to przygotowała młodzież szkolna przed rekolekcjami, jeszcze odpowiednio wcześniej powiadomiona, żeby się zgłosili ci, którzy chcieliby to zrobić, gdzieś na pewno nagrodzeni jakąś dobrą oceną z religii. I po prostu, żeby to potraktować tak jak każdą inną, jakoś tam, jakieś każde inne wydarzenie szkolne, na które no, młodzież się przygotowuje, prawda? Każdy coś tam organizuje, przynajmniej u nas w szkole.
Proszę bardzo.
Ja mam doświadczenie rekolekcji w szkole, w grupach. To się da zrobić, tylko to wymaga dużego wysiłku od katechetów i wszystkich nauczycieli dyrekcji. Myśmy to, ojcowie redemptoryści pracowali w naszej szkole, to było za ojca duszy w mojej szkole. Trzy dni w kościele i w szkole. W kościele była codziennie msza święta i młodzież była na tym, a w szkole to, tylko to było przygotowywane dużo wcześniej. Były panele, na które młodzież się zapisywała wcześniej. Byli wcześniej dużo umówieni różni prelegenci na różne tematy. Całe, całe trzy dni siedział w szkole spowiednik i w każdej chwili był dostępny albo do rozmowy, Na temat, jaki młodzież chciała, albo mógł iść ktoś do spowiedzi w szkole, w takim miejscu, które było mało dostępne wizualnie. Czyli nie było tej kwestii, że ktoś wracał, bo poszedł do domu, żeby go nikt nie widział, bo każdy mógł iść w czasie, jak wszyscy byli na panelach, mógł wyjść sobie spokojnie, pójść do tej spowiedzi, tam tędy, którego nikt by go nie widział w tym momencie. Były panele no, różnego typu, no, na przykład siostra zakonna, która była na misjach w Afryce wiele lat, opowiadała o misjach i się zapisało na to chyba z czterdziestu uczniów z różnych klas, bo to nie, że z każda klasa, tylko z różnych klas. Była, był taki panel o spowiedzi świętej, ksiądz z seminarium duchownego prowadził to. To też nie było tak, że ksiądz mówił, tylko co młodzież chciałaby się dowiedzieć o spowiedzi, jak rachunek sumienia się robi, jaki jest sens spowiedzi, co daje sama spowiedź, czy się spowiadać często, czy nie, jak ona ma wyglądać, żeby to nie było tak, jak było przy pierwszej komunii. Zgłosiło się trzydziestu uczniów. Ja pracuję w męskiej szkole, to są wszystko chłopcy w wieku od szesnastu do dwudziestu lat. Przekrój tych uczniów, którzy byli na tych rekolekcjach, też był właśnie od dwudziestu do trzydziestu. Był był pan, który zaprzyjaźniony zresztą z ojcem chyba Duszą, albo z którymś innym, już nie pamiętam, który chodzi po górach, alpinista. No to byłem właśnie zgłosiło ponad stu uczniów. To żeśmy musieli załatwić specjalną salę, bo szkoła nie ma, szkoła nie ma auli, w przewych warsztatach szkolnych i wszyscy zainteresowani na to patrzyli. Były listy, ale w każdej sali był nauczyciel. Do wszystkich paneli się zgłaszali sami nauczyciele, którzy w szkole pracowali. To powtórzyć i zrobić wiele razy jest bardzo trudno, ale to było chyba to, o co nam chodziło. Natomiast odnośnie rekolekcji wyjazdowych to mam doświadczenie takie może smutniejsze, ponieważ robimy od siedmiu lat rekolekcje wyjazdowe do różnych zgromadzeń dla chętnych uczniów z całej szkoły. Grupa ma liczyć dwudziestu do dwudziestu pięciu, bo dwie kobiety to organizujemy, zresztą zawodowcy, nie katecheci. W czasie rekolekcji szkolnych w mojej szkole nie ma zajęć lekcyjnych. W istocie jest tak, że część młodzieży nie przyjeżdża w ogóle, bo są spoza miejsca zamiesz-, spoza miejsca szkoła, gdzie jest, ale na te rekolekcje na początku zgłaszało się sporo młodzieży. A teraz z powodu tego ostracyzmu osób, które by ewentualnie chciały, jeżeli w klasie jest jeden, dwóch, którzy zaczyna się śmiać z tego, że ktoś chce jechać na rekolekcje i wtedy już nikt nie, nie, nie zgłosi się na takie rekolekcje. Jest coraz mniejszy, mniej chętnych. Wracając do księży, też jest problem, bo my się zwracamy do różnych zgromadzeń, żeby przyjęli grupę na rekolekcje uczniów dwudziestu. No to w tym roku na chyba siedem maili wysłanych do różnych zgromadzeń, do domów zakonnych rekolekcyjnych, jeden nam odpowiedział pozytywnie w tym roku i to byli Marianie w Zakopanem na Cyrli, gdzie w tym roku pojedziemy. Byliśmy w Szczyrku w zeszłym roku też z przyjemnością Salezjanie nam odpowiedzieli.
Do Piły zapraszam.
Dwa razy byliśmy w Szczyrku do Salezjanów. W, W interwale cztery lata, ponieważ zdarzyło się, że było pięciu uczniów, którzy jeździli z nami od pierwszej klasy do czwartej, bo w technikum pracuję, więc są cztery lata, no to trzeba było zmieniać miejsce, żeby, żeby nie było to samo. To rzeczywiście jest ciekawe doświadczenie, bo sam fakt, że uczniowie, którzy w pierwszej klasie pojechali, chcieli jechać przez kolejne cztery lata i to byli różni, z różnych zgromadzeń księża prowadzili te rekolekcje, w związku z czym był trochę inny charyzmat i inne te zajęcia. E, aczkolwiek to też czasami jest czas zaniechany. Brakuje mi w wielu sytuacjach tego, że my, my nauczyciele popełniamy grzech zaniechania. A poza tym cieszę się, tak jak mówił tutaj ojciec, że jest taka odważna młodzież i że jest taka fajna i taka mądra. Także dziękuję za spotkanie.
Nie wybrana, to po prostu chętni, którzy chcieli przyjść tutaj dzisiaj.
Przy okazji.
Jeszcze pytania mamy.
Ja mam takie jedno pytanie jeszcze do was, szczególnie moi drodzy przyjaciele. Czego wy tak naprawdę oczekujecie po rekolekcjach? Bo po waszych wypowiedziach ja już się zastanawiam. Czy z jednej strony chcecie po prostu je przeżyć, aby się nawrócić? Czy może po prostu ma być ciekawie, fajnie, chcecie miło spędzić czas, może spotkać się właśnie czy to z misjonarzem, z egzorcystą, aby było po prostu, jak to nieraz mówią, fajnie czy super. Czego oczekujecie? Tego czasu nawrócenia, czy po prostu tego, żeby było fajnie? To prośbę do wszystkich, jakbyście mogli każdy z was się wypowiedzieć, to będę bardzo wam wdzięczny.
A czy, a czy to się wyklucza?
To właśnie was się pytam, powiedzcie mi na ten temat.
Moim zdaniem to się nie wyklucza, to się musi łączyć. Bo są osoby, które są bardzo wierzące, które chcą jeszcze bardziej pogłębić swoją przyjaźń z Bogiem, a są takie osoby, dla których Bóg jest osobą totalnie obcą i trzeba je jakoś zachęcić do tego, żeby chciały Go poznać.
Ja bym chciała poznać właśnie bliżej Boga, na przykład rozważać Pismo Święte, po prostu takie zwyczajne poznanie w to, co wierzę, bo to też jest dla mnie takie niby wierzę, ale do końca nie wiemy, w co wierzymy. Takie bliższe poznanie.
Ja myślę, że wiara jest akurat czymś takim, czego nie da się poznać e, od deski do deski, w szczególności przez te trzy godziny. Dlatego uważam, że można jak najbardziej połączyć i jakąś taką w pewnym sensie zabawę i e, zagłębianie swojej wiedzy i po prostu modlitwę. Uważam, że po prostu te, te, te rzeczy, one się zupełnie nie wykluczają, wręcz y, każda jest ze sobą powiązana.
Czy według mnie, to znaczy właśnie należy przejść od takiego zaciekawienia, żeby po prostu każdego zainteresować, do takich głębszych spraw, te, tego nawrócenia, tego przeżycia. Ale no ważne jest też, żeby po prostu jakoś zachęcić tych, którzy po prostu są, bo muszą.
Właśnie, żeby niektórzy przyszli, to muszą jakoś być zaciekawieni, coś ich zainteresować, bo dużo osób, którzy to są zmuszani i jakieś ma być tylko taka jakaś msza czy coś, nie przyjdą i dlatego się nie nawrócą, a jak będzie jakoś to ciekawie przekazane, będą z chęcią przyjdą i w tym czasie może coś im się odmienić.
A ja po raz kolejny nawiążę do ojca Arkadiusza, który prowadził rekolekcje. Ja na tych rekolekcjach byłem i to były właśnie rekolekcje takie, które łączyły przyjemne z pożytecznym. One potrafiły nawrócić, ale jednocześnie były w różnych momentach zabawne, ciekawe, wzruszające. W zasadzie wszystko się w nich zawarło i to były najlepsze rekolekcje, na jakich ja byłem.
Dla mnie rekolekcje to powinien być czas na refleksję. Ja oczekuję od rekolekcji tego, że, żeby po prostu pozwoliły mi zrozumieć moje własne problemy, żeby skłoniły mnie do takiego zastanowienia się nad sobą i właśnie nad problemami.
Ja bym chciała jeszcze się wypowiedzieć, troszeczkę nawiązać do wypowiedzi koleżanki. Mnie się wydaje, że najlepsze rekolekcje to byłyby takie, które by poruszały jakieś problemy młodych ludzi. Jakąś samotność, jakieś zagubienie w życiu, jakiś strach. I powinny pokazywać to, że rozwiązaniem tych wszystkich problemów jest Bóg. I od tego się właśnie powinno przychodzić. Od pokazania Boga jako lekarstwa na wszystko. I e, zaczynając od zaciekawienia jakiegoś właśnie tym radosnym charakterem rekolekcji, e, powinno się mówić właśnie o miłości, o miłosierdziu, e, tak żeby młody człowiek zobaczył, że to w Bogu leży odpowiedź na wszystkie jego problemy.
Chciałem wam podziękować za te osiem wypowiedzi, bo mi osobiście one więcej dały niż te sześć plansz, które wcześniej przedstawiliście.
Ja jeszcze może powiem tylko od siebie, że dla mnie takim wyznacznikiem też może dobrze przeżytych rekolekcji przez moją młodzież jest, są kolejki przy konfesjonałach i później frekwencja przystępujących do komunii w ostatni dzień, bo u nas tak przynajmniej było dotychczas, że pierwsze dwa dni jest, jest tylko nauka i jest możliwość spowiedzi, a w ostatni dzień jest msza święta. Oczywiście wiadomo, że to nie jest tak, że sto procent pójdzie, no, nigdy tak nie będzie, ale, ale rzeczywiście młodzież sama zresztą po rekolekcjach mówi o tym, jak przeżyła spowiedź, jakie to było istotne dla nich.
Pytanie było.
Mhm.
Ja mam takie pytanie w nawiązaniu do tego, co było poruszone przez którąś sióstr odnośnie rodziny. E, dziękuję też osobiście za te wasze uwagi moi współbracia, którzy jesteśmy misjonarzami ludowymi, czyli głosimy misje parafialne, rekolekcje, więc te uwagi się też u nas pojawiają, my to widzimy. E, I to też rzeczywiście jest taka informacja zwrotna. Natomiast takie pytanie, bo tutaj padła taka potrzeba też dzielenia się wiarą. Tutaj na którejś z tych tablic, chyba na tej z niebieskimi kartkami się pojawiła. I takie moje pytanie, które się rodzi, czy zdarzyło się, że w tej pierwszej wspólnocie wiary, która jest nasza rodzina, czy zdarzyło się, że u was w rodzinie rodzice poruszali, chcieli rozmawiać na temat tego, co wy żeście przeżywali na rekolekcjach?
U mnie było na odwrót zazwyczaj, to ja chciałam o tym rozmawiać.
Czy u mnie zawsze było, że jak ja wracałam z rekolekcji, no to pytała się, to znaczy zawsze, w większości przypadków mama, że co było, tak samo jak po każdej, to znaczy, bo na przykład u mnie tata za bardzo nie chodzi do kościoła, więc zawsze i tak jak wrócę, to się pyta, o czym była mowa w kościele.
A czy, czy jakaś rozmowa, bo to spytać można, ale czy to prowadziło do jakiejś rozmowy?
Znaczy w sumie ja mam siostrę bliźniaczkę, więc jak chodziłyśmy razem, to potem bardziej rozmawiałyśmy między sobą i to też było w obrębie no, domu. Pytanie jeszcze.
Ja już mam. Jak wiecie, rekolekcjonista przyjeżdża na trzy dni, więc na trzy wieczory i trzy popołudnia. Czy moglibyście zaproponować takiemu bezrobotnemu księdzu, który przecież przygotował już rekolekcję i nie musi szukać sobie kazań w internecie na następny dzień, jak spędzić ten czas no, dla was? Jakie macie propozycje dla rekolekcjonisty na popołudnie, kiedy już wyjdziecie ze szkoły, na wieczór, dla tych chętnych, którzy mogliby przyjść jeszcze raz, jak gdyby na rekolekcję, już bez obawy, że będzie się trzeba było cisnąć w ławce, że ktoś będzie patrzył, co robię i jak to robię.
Znaczy ja miałam, że to znaczy jak ja byłam na rekolekcjach wyjazdowych, to mimo wszystko potem na przykład była kaplica i na przykład tam do jakiejś, do pierwszej w nocy, od tam dwudziestej drugiej to chciałam sobie przyjść na czuwanie, jeszcze osoby śpiewały i po prostu ci, co jeszcze nadal po prostu mieli na to ochotę, to szli.
Zgadzam się z koleżanką dotyczący y, śpiewu, y, czuwań i tak dalej. Jednak myślę, że na przykład można by było z takim księdzem porozmawiać y, na tematy jego doświadczeń. Y, na pewno ten ksiądz spotkał się z młodzieżą, może nam przekazać różne istotne informacje, których nie zawarł wcześniej w czasie rekolekcji. Y, myślę, że moglibyśmy też y, pytać go o sprawy, o których wstydzimy się na przykład spytać w czasie mszy lub w czasie takiego pouczenia. No i uważam, że po takich rekolekcjach powinna być taka luźniejsza atmosfera, jednak mimo wszystko tak w temacie wiary i naszych problemów.
Też dużo łatwiej jest podzielić się tym, co akurat wtedy po prostu przeżywamy, co czujemy, bo wtedy zostanie już naprawdę niewiele osób i możemy no wtedy bardziej liczyć, że ktoś nas zrozumie, że powie, że może ktoś z nami się w, te, w takiej sytuacji utożsamia i jak on to odbiera.
Dla mnie bardzo ważna jest spowiedź i ja bym była bardzo wdzięczna, gdyby taki ksiądz rekolekcjonista poświęcił swój wieczór na po prostu spowiedź, taką prawdziwą spowiedź tych osób, które tego będą potrzebowały. Spowiedź na, trwającą nawet godzinę, żeby po prostu naprawdę przeżyć tą spowiedź prawdziwie, a nie tak jak właśnie na mszy, gdzie jest mnóstwo osób idących do spowiedzi, które tak naprawdę tego nie przeżywają.
I też na przykład, no jeżeli a propos spowiedzi, no to spowiedź w cztery oczy też dużo bardziej, no jeżeli ksiądz po prostu ma możliwość poświęca swój czas, to naprawdę jest dużo Inaczej dużo.
Cztery oczy to znaczy nie w konfesjonale.
Nie, że jest dużo bardziej po prostu przeżywana i no, głębiej to odbieramy niż taka zwyczajna.
Rozumiem.
A ja myślę, że ksiądz mógłby też nawiązać do takich zainteresowań młodzieży, ponieważ y, y, takim ludziom w młodym wieku łatwiej się jest przekonać do kogoś, jeśli interesuje się rzeczami podobnymi jak my, to wtedy automatycznie staje nam się jakiś taki, że to w sumie jest taki zwykły człowiek jak my, tylko może inaczej ubrany akurat wtedy.
A co myślicie jeszcze, bo już jest po czasie, ale krótko, yy, na przykład po dwudziestej pierwszej, kiedy już wypada być w domu i księdzu, i, i wam jakaś dyskusja, jakaś debata na, na profilu, na czacie, na, na Facebooku. Myślicie, że to jest dobry pomysł?
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Jest to nowoczesne podejście po prostu do, do tematu, które też zachęca młodzież do wiary.
Znaczy ja osobiście nie jestem fanką takich rzeczy. Jeżeli nawet z znajomymi wolę się spotkać, pójść normalnie po prostu porozmawiać, bo według mnie no tak to, no to pisze się skrótami, jeszcze się niszczy nasz język polski.
Mnie się wydaje, to już tak mówiąc ogólnie o rekolekcjach, że rekolekcje powinny poruszyć nasze problemy. Nie te problemy, które, których my nie odczuwamy, typu grzechy jakieś takie, których my na przykład jakaś młodzież nie uważa za grzech i przychodzi ksiądz i nam mówi, to jest grzech. Tylko po, powinny być poruszane w pierwszej kolejności takie rzeczy, które nas bolą, jakaś właśnie samotność, yy, strach, zagubienie, yy, takie rzeczy właśnie, yy, które, które, które my byśmy chcieli wyrzucić z naszego życia. I chciałabym, żeby na rekolekcjach było to poruszone właśnie w kontekście czegoś, co jest do rozwiązania poprzez Boga. I powinny być moim zdaniem rekolekcje czasem, w którym Bóg jest właśnie na, pier- na pierwszym miejscu, mówienie o Bogu, mówienie o Bogu miłosiernym i pokazywanie tego, że człowiek w pierwszej kolejności potrzebuje Boga i że to On jest właśnie najbardziej e, potrzebną istotą w jego życiu. Że e, i dopiero od tego wyjścia, kiedy człowiek już nabierze tej miłości do Boga, należy e, po, e, kierować się w stronę trudniejszych tematów, ponieważ e, łatwiej sobie człowiek upora się z grzechem wtedy, kiedy wie, że to jest grzech i wie to w swoim sercu, a nie wtedy, kiedy wie, że to jest grzech, dlatego że ktoś mu to mówi i sobie myśli, o, to jest grzech, bo tak pisze w katechizmie. Uważam, że powinien człowiek myśleć, że o, to jest grzech, bo ja to czuję w swoim sercu i to powinno być właśnie na pierwszym miejscu i to powinno być najważniejsze, żeby człowiek czuł się napełniony Bogiem i żeby czuł tą potrzebę kontaktu z Nim i że to powinien być główny cel rekolekcji, ułatwienie młodzieży kontaktu z Bogiem. Z Bogiem jako miłością, z Bogiem jako naszym Ojcem, który nas kocha. I że to powinno być najważniejszą rzeczą i że bez tego po prostu nie można poruszać żadnych innych tematów.
A to jest pomysł dobry, tylko że takie problemy właśnie typu samotność, zagubienie, strach przed jakimiś tam rzeczami różnymi, to są sprawy, które zazwyczaj większość młodych ludzi trzyma bardzo głęboko schowane w swojej psychice. I nie wiem, czy przez trzy dni ktokolwiek zdołałby się na tyle otworzyć, żeby powiedzieć na przykład, że tak, jestem samotny.
Mi się wydaje, że on nie musi o tym mówić, wystarczy, że będzie o tym słuchał. Ja na przykład wielokrotnie takie coś odczuwałam podczas kazania, jeżeli kazanie jest dobre, że to kazanie jest skierowane do mnie. Ja przecież nie mówię nic na mszy, prawda? Mówi ksiądz tylko. Natomiast poruszę właśnie takie tematy, które mnie jakoś bardzo martwią, ale ja jestem tą stroną właśnie bierną i słuchającą. I właśnie wtedy, kiedy ksiądz porusza ten temat, ja jestem zachęcona wtedy do właśnie szukania w Bogu jakiejś odpowiedzi i że powinno właśnie to się, to, takie coś stosować. Właśnie przedstawianie Boga jako istoty, która rozwiązuje wszystkie nasze problemy i zachęcanie do szukania kontaktu z Bogiem. Bo wtedy, kiedy będzie nawiązany kontakt z Bogiem, wtedy człowiek pokona wszystkie grzechy i wszystkie swoje słabości. I nie powinno się właśnie zaczynać rekolekcji od pojęcia grzechu i słabości.
Może zgodzimy się z jednym, jeśli mógłbym, przepraszam, jeszcze wejdę słowo.
Ale proszę bardzo, będziemy już powoli.
Tak, może zgodzimy się z jednym, że rekolekcje mają, to dzisiaj na w jednych warsztatach było pięknie powiedziane, zapamiętałem sobie to, zrobić tak, takie zamieszanie, a potem bardzo dużo zależy od nas katechetów i właściwie bardzo dużo, jak my dalej to wszystko pociągniemy, prawda? I tu chyba młodzież chyba najbardziej z tym wszystkim zgodzi, że te rekolekcje mają być takim, czasami takim wstrząsem nawet, nawet się czy można i nie zgodzić z rekolekcjonistą, ale potem wszystko od tego są lekcje, spotkania na katechezie, lekcje, nie chcę tego nazwać lekcjami, ja nie użyłem tego sformułowania, ale katecheza, praca w parafiach, w grupach, żeby potem to wszystko jeszcze właściwie przetrawić, przemyśleć, bo też tu padło hasło, że młodzież potrzebuje czasami więcej czasu do przemyślenia pewnych rzeczy, prawda? I to jest ten czas potem dalszy.